Our world will live is upside down. The planet done talking, things are turning around against you and me, him and her. And Mother Earth is unleashing the wrath that humanity's worth. We know what time it is, 2020, year of punishment.
Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie i gorąco. Głównie witam moich patronów, ponieważ to jest filmik tylko dla was, więc to jest wyjątkowy moment. Macie recenzję tylko dla siebie i nikt inny jej nie obejrzy, więc tutaj chciałbym na początku podziękować za wspieranie mojej twórczości tutaj, jeżeli chodzi o recenzję. I bardzo, bardzo się cieszę z tego, że udało nam się osiągnąć pierwszy cel zbiórki na Patronite, czyli 300 zł i obiecałem wam, że wybierzecie premiksy, longfille, aromaty. Pokupuję to wszystko i zrobię recenzję tych wszystkich sprzętów, znaczy płynów oczywiście. Tak się stało, uzbieraliśmy, wszystko mam już na biureczku, więc możemy brać się do obiecanej recenzji. Tak jak na Discordzie wspominałem i tak zrobię, bo tak będzie łatwiej i wydaje mi się dla was też będzie lepiej. Jeżeli zrobię dwie recenzje zamiast jednej, ponieważ jedna by trwała ponad 40 minut, a tutaj będą krótsze, a towaru jest naprawdę dużo, dużo udało się kupić za te 300 zł z tego co wy wybraliście, więc jest naprawdę spoko. Na pierwszy rzut tutaj od Someryczka, lista Someryczek i Amcia, Niko Kaktus od firmy Nikosta. Tak prezentuje się butelka Niko Kaktus, bardzo ładna, biało-zielona z takim kaktusikiem fajnym. Testować będę na Telemie Quest 200 W i profilu RDTA Rainbow. Oczywiście bierzmy sobie na nasz ładnie pachnący olejek. Oczywiście wcześniej <laughs> rozrobiłem wszystko, więc spokojnie wszystko już jest odleżakowane, bardzo smaczne. Zamieszamy i niech pójdą raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kropelek na grzałeczkę. Więc bierzemy bucha i postaram się zareagować tutaj jakoś, czy mi smakuje, czy chcieliście mnie otruć, ponieważ nie wiem, jak to wszystko smakuje, ponieważ nie testowałem wcześniej tych płynów. Bardzo fajnie odleżakowało, bardzo dobre. Jest to premix, 40 ml, dolałem tutaj 20 ml bazy i mamy 60 ml butelkę dobroci. Zajebiście to smakuje. Wiecie, tutaj oczywiście podkreślam, że ja tutaj nie robię żadnej reklamy na YouTubie nikomu, tylko po prostu dla was, więc rzetelność 100% tutaj będę się wypowiadał jak szef kuchni, tylko że z covidem, bez smaku. <laughs> Nie no, żartowałem.
Bardzo dobrze smakuje. Jest cierpki, ale też słodkawy. Dobry kaktus to jest. Wapowałem kiedyś różne kaktusy, to nie miały takiego podjazdu jak ten. Tą sztuką akurat nie chcieliście mnie zabić. Bardzo dobra. 70 na 30, chmurki robi duże. Jeżeli chodzi o kaktusa, 8 na 10 dam tutaj, ponieważ no nie jest to jakiś bardzo drogi premix, ale smakuje rewelacyjnie. Naprawdę bardzo dobry. Dzięki za wybór tego, bardzo dobry olejek, znaczy premix, super jest. Polecam. Jak już przy Nikoście jesteśmy, to przejdźmy może do kolejnej Nikosty, <laughs> czyli Tropical 40 ml. Owoce tropikalne. Tak wygląda buteleczka z bliska, też bardzo fajnie, bardzo przyjemna grafika, przezroczysta butelka. Tutaj mamy owocki tropikalne, no i tu mamy tutaj, o, widać olejek. Trochę się zrobił taki żółtawy, ale to przez bazę nikotynową, więc wszystko w porządku. Teraz kilka kropelek. Raz, dwa, trzy, cztery, no niech będzie pięć. 5 kropelek Tropicala naszego z Nikosty, Niko Tropical. Nie jestem fanem może tropikalnych owoców, ponieważ różnie to smakuje. Jak jest tutaj dużo mango, to może być cierpkie. Pachnie ciekawie, pachnie owocami tropikalnymi, tylko trochę mdle, tak jakby było. Może jest słodkie. Zobaczymy. Dobry smaczek, słodki, na pewno słodki. Na grafice widać tutaj ananasa, jakiś granat, jakieś marakuje, banany. Banana może tutaj nie czuję. To jest taka mieszanka tropikalnych owoców. Jest to premix słodki, na pewno bardzo słodki. Jak lubicie słodkie płyny, to na pewno to, więc chyba to też wybraliście pode mnie tutaj, <laughs> że to jest bardzo słodkie. Ja lubię słodkie. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo to też jest bardzo dobre. Może nie są jakieś drogie te premiksy, naprawdę nie są drogie, bo za 50 tam 3-4 złote zamówiłem obydwie sztuki i bardzo dobry, czyli tam 20 parę złotych za jedną sztukę. Oczywiście musicie bazę sobie sami do tego dodać. Też smakuje świetnie. Ale jak ktoś nie lubi słodkich premiksów, to tutaj nie podoła, bo to naprawdę jest bardzo słodkie. Czuć słodycz na ustach, na podniebieniu. Jak się oblizujecie, to same owocki. Mniami, zajebiste. To przejdźmy teraz do innych sztuk poza Nikosną, bo tutaj Nikosta się już skończyła. Mam dwie sztuki jednej firmy, trzy sztuki drugiej i te pojedyncze. To może te pojedyncze damy na koniec. Bierzmy się teraz może za flusze. Ice Cube, czarna butelka, to są chyba Edymka premiksy. Tak z bliska wygląda flush Ice Cube.
Czarna butelka, wszystko czarne, niebieska czcionka. No, wygląda ładnie. Dzisiaj będzie tego wapowania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kropelek na początek. Spróbujmy, nie chcę też przesadzać z ilością. Zapach fajny, takie nie wiem, czy to anyżowe jest. Tu jest anyż? Cholera wie, co tu jest. Ale zapach znajomy. O, jest chłodzik, chłodzące w gardełko delikatnie. Jest trochę anyżu. Słodko, cierpko, chłodzący longfill flush. Bardzo ciekawy smak. Ciekawy smak. No ogólnie oddaję smaczek, tylko nie wiem, czy to jakieś z owocami leśnymi coś. Nie czytałem wcześniej na necie, czy tam jest napisane, jakie to ma w sobie aromaty, ale smakuje dobrze. Ten chłodzik jest bardzo dobry. Nie wiem, czy to jest anyż, tak mi się wydaje, ale bardzo fajnie smakuje tutaj to wszystko. Więc kompozycja super. Więc Flush Ice Cube oczywiście też jest z tych lepszych premixów. Oczywiście banderolka, widzicie, wszystko ze sklepu tutaj opieczętowane. Cholera, no załatwili. Wszystko teraz, kurde, obklejane tym badziewiem i wszystko jest droższe. Ale Ice Cube Flush zajebisty jest. Prawie mi wypadło z ręki, już się w głowie zaczyna kręcić, więc jest dobrze. 1 na 3, teraz 2 na 3, czyli Flush żywiołak. Taka zielona butelka. No zielona czcionka w sensie, ale butelka jest czarna. Z bliska tak to wygląda. Macie tutaj czarne wszystko, flush zielony, takie widzicie, bardzo fajne, fajnie wygląda. No, jak ktoś lubi czarne butelki, no to wiecie, możecie postawić sobie przy łóżku czy coś, bo na pewno tak robicie. To smakuje trawą, ale wieje za oknem. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać, bo tak robi głośno. Flush żywiołak, czyli tu sobie przeczytałem teraz, żeby nie było, czarna porzeczka, smoczy owoc, wiśnia i liczi. Co tu się wybija? Smoczy owoc chyba tutaj się wybija, tak najbardziej. Wiśnie też czuć. Nie przepadam za wiśnią, ale wiśnia jest tutaj fajnym dodatkiem do tego wszystkiego, więc wiśnia pasuje. Liczi też czuć. Czarną porzeczkę najmniej niestety, ponieważ ja czarną porzeczkę bardzo lubię, ale nie przeszkadza mi to jakoś, ponieważ ogólnie smak jest rewelacyjny. Smoczy owoc podbity wiśnią, wiśnie bardzo czuć. Zwłaszcza na końcu, jak oblizujecie sobie podniebienie, to wiśnia tutaj podbija to wszystko. Liczi też, liczi ze smoczym owocem, to taka baza wiśnia podkreśla to wszystko, a czarna porzeczka, no to jakiś tajemniczy składnik tutaj jest po prostu.
Smakuje zajebiście. Takie leśno-egzotyczne, słodkie, bo owocki same, więc słodki to jest premix, znaczy longfill. No i przejdźmy teraz do 3x3, czyli kolejna buteleczka flusza, czyli tęczo żelki różowe, znaczy w sumie to jest takie różowo-fioletowe. Macie buteleczkę z bliska, oczywiście tutaj rączki, o, fokus złapany, bardzo, bardzo fajnie. Flusz, rewelacyjna butelka, to już nie jest fajne. I kapiemy jeden po drugim, trzeci, czwarty i piąty, szósty też może być. O, dobra, jest 6 kropli. Tęczożelki. Strzelam, że są tam żelki. Longfill o smaku kwaśnych cukierków. Nie wiem, czy czuję tutaj kwaśność. Ale też tutaj longfille za około 24 zł za sztukę. Oczywiście dużo bazy musicie do tego dodać, bo w środku jest tylko 6 ml płynu. Również bardzo słodkie, więc jak lubicie słodkie premiksy, testowane na meszu, tutaj Clapton Mesh, też bardzo dobrze smakuje. Ten słodzik jest tutaj mocno podbijany, oczywiście na meszu. Bardzo fajny smak, <laughs> też bardzo słodki. Póki co to wszystko jest takie dobre, myślałem, że mnie tutaj zabijecie czymś, może końcówka będzie trochę gorsza, albo drugi filmik z aromatów, bo tam są takie aromaty, których się trochę boję, ale dzisiaj akurat są takie olejki, których tutaj jakoś się nie bałem. Tych fluszy na pewno nie. Nikosta to była taka niepewna, bo nie znałem tej firmy w ogóle wcześniej, ale póki co wszystko jest zajebiste i flusz tęczożelki również jest bardzo słodkim aromatem tutaj tych kwaśnych cukierków. Może smakuje to jak cukierki, ale czy kwaśne to bym nie powiedział, bardziej słodkie, więc te kwaśne to takie tutaj naciągane słowo, więc jak chcecie jakiś kwaśny olejek, to to nie jest to. Oczywiście osoba, która mi to polecała, no to może testowała, może nie, może chciała, żebym się wypowiedział tutaj na ten temat, więc no. Tak powiedzmy, jesteśmy w środku recenzji, bo nie chciałem tak od razu, żebyście tutaj oglądali, więc chciałbym pozdrowić wszystkich moich patronów, więc przeczytam teraz wasze niki, więc dziękuję za uzbieranie takiej kaski i przeczytam teraz wasze niki, czyli XVQN, Barax, Trin, Someryczek, Amfaulka, Amelka i Oliwier Kulik, chociaż nie wszyscy już są patronami, bo niektórzy anulowali. Mam nadzieję, że wrócicie tutaj, jak zobaczycie, że są jakieś recenzje tylko dla patronów, że jakoś to was zachęci, więc Dziękuję bardzo wam wszystkim za bycie patronem kanału. No i enjoy, recenzja, ciąg dalszy. To teraz przejdziemy do pewnej niewiadomej, trochę mema, trochę nie. Darkline Mango, czyli <laughs> kochany premix przez większość użytkowników. Większość użytkowników oczywiście miała negatywne tutaj nastawienie, bo słyszałem opinię, że to jest okropne. Jak ktoś nie lubi mango, to wręcz można prosić się o wymioty <laughs> tutaj. Ja oczywiście tego nie próbowałem, bo do recenzji też mango nie miałem, więc to będzie moja pierwsza próba z tym premixem. Więc tutaj pamiętam, Trin <laughs> zaproponował to Darkline Mango, więc testuję specjalnie dla ciebie ten specyfik. Buteleczka też bardzo ładna, czarna, fajne logo, Darkline Mango. Butelka fajna, ciekawe czy smak będzie również zajebisty. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dzisiaj to do 5 umiem tylko liczyć. No prawie do 6 powiedzmy w niektórych momentach. Więc Darkline Mango na profilu RDTA, Clapton Mesh, test chmurki. Kurde, nie lubię podczas recenzji tak dużo buszyć, ponieważ w głowie mi się może zakręcić, bo oczywiście dodaję do wszystkiego trochę nikotyny. I każda minuta recenzji to jest wyzwanie teraz dla mnie. Jak się zacznę robić czerwony, to wiecie, albo to przez ten premix po prostu. Ogólnie to nie jest złe mango, to jest dobre mango, ale chyba jestem w gronie osób, które mango przymula troszeczkę. Jest mdłe. Lekko słodkie, nie jest bardzo słodkie, jest lekko słodkawe, ale mango jest mdłe. Pozostawia taki dziwny smak. Tak jak mango lubię zjeść, bo jest takie słodkie, fajne w smaku, to premix jest dosyć specyficzny. Tutaj zachmurzyłem wszystko, cały świat. Więc Darkline Mango, dobrze zrobione mango, ale nie każdy się zakocha w tym premiksie, znaczy longfillu. Nie jest jakiś cudowny. 6 na 10, 7 na 10 może być. Jak ktoś lubi mango, to you are welcome, ale jak ktoś nie lubi mango, no to może też spróbować, jak smakuje mango, ale no jest to mdłe. Nie moje smaki to są akurat tutaj, aż tak mi się ciężko zrobiło na wątrobie. <laughs> No tak, po krótkiej przerwie wracam. Zostały nam 3 pozycje do przetestowania rzeczy, które uzbieraliście, więc teraz może tę dwójkę, o której mówiłem, zostawię jednak na koniec, ponieważ może nie wiecie do końca, co ja wybrałem tutaj, bo to jest taki mały bonusik.
Teraz przejdziemy do pozycji tutaj jednej firmy. Kurwa. Teraz przejdziemy do pozycji jednej firmy. Oczywiście sorry za szumy, jak słyszeliście, to już wyłączyłem ten kombajn. Tutaj Solo Ice Pitaya, też pozycja, którą wybraliście na Discordzie, więc kartonik tak wygląda. Ice Pitaya, bardzo ładny kartonik. W ogóle lubię premiksy, longfille, które są w kartonikach tak fajnie pakowane, więc otwieramy sobie i wyciągamy buteleczkę. Buteleczka również jest bardzo ładna. Taki brudny róż, przyciemniony. Parę kropelek poszło. Też chyba lepiej, że będą te dwa filmy, bo nie dość, że nie będą trwały aż tak długo, to jeszcze ja bym z tymi aromatami nie wytrzymał. Chyba musiałbym przerwy jakieś dłuższe robić, bo teraz tak prawie, prawie, że za jednym razem to nagrywam. Oczywiście jak robię jakieś cięcia, bo muszę tu wietrzyć pokój, bo się siwo robi i nie da się oddychać, ale wy tego nie widzicie, bo w montażu oczywiście tak to robię, żeby nie było takich przerw, więc Solo Ice Pitaya. Pitaya, czyli inaczej smoczy owoc, nie? Bo też mówi się smoczy owoc, że pitaya, więc sprawdźmy, jak to smakuje. O Boże, jakie to jest zajebiste! To jest zajebiste i naprawdę, jak ja dawno dobrego smoczego owoca nie miałem. A sobie jeszcze zakroplę, słuchajcie. Dzięki za wybór. Bardzo dobry smoczy owoc, znaczy pitaya. Jak szukacie dobrego smoczego owoca, to jest na pewno zajebisty wybór. Zrobiło naprawdę dobrą robotę. Słodko, cierpko, pitajowe. Bardzo dobra pitaja, naprawdę. Z dodatkiem chłodziku bardzo dobrze się tutaj komponuje. Mury napierdziela, nie dusi, nie drapie. Bardzo przyjemny premiksik, więc tutaj chyba z tych wszystkich, które próbowałem na ten moment, najlepiej smakuje. Pytanie, czy się ta słodycz nie przeje, ale słodzik na podniebieniu również czuć, więc to jest produkt, który zawiera trochę tego słodzika, bo no, czuć, że ten słodzik tutaj jest. Słodyczą też nie zabija, nie jest takie narzucające się, jest bardzo przyjemny. Taki delikatny owoc, jeżeli szukacie czegoś takiego słodkiego, dobrego, to zajebiste to jest, więc dziękuję bardzo za ten wybór. Jesteście super, że mnie nie chcieliście zabić dzisiaj, <laughs> w tej recenzji bynajmniej pierwszej, więc to jest super pozycja. Więc tak, ostatnie dwie pozycje to są demaski i pierwsza to jest Demask Nairobi, takie mniejsze wersje, więc otwieramy. Też buteleczka bardzo ładna, tak wygląda. Fajna, naprawdę fajna butelka, taki świecący, taki neonowy kolorek. Zapachu nie ma jakiegoś takiego mocnego. Ciężko to jakoś tutaj Wyczuć nochalem. Nairobi to jest pozycja tutaj dla miłośników kwaśnych smaków, podobno. Cytrynowy sorbet, kwaśny. Czy jest kwaśne? Nie wiem. Trzeba zalać, spróbować. Jak to będzie tutaj działać? 3, 4, 5, nie wiem, już liczyć nie umiem. O, i to jest to. Tutaj czuć kwasek. Na pewno jest kwaśny. Więc tutaj, jak wcześniej mieliśmy coś kwaśnego i nie smakowało kwaśne, tylko słodyczą, to tutaj nie jest słodkie. Typowo czuć kwaśny smak tego naszego Demaska. Oczywiście bardzo dobre to jest. I smakuje taki, jaki jest opis, czyli tutaj wszystko działa, <laughs> wszystko się potwierdza, jest napisane, że to jest sorbet cytrynowy, smakuje jak sorbet cytrynowy, jest kwaśne i fajne, orzeźwiające. Kurwa, i bateria mi się skończyła, ja pierdolę. Szybka wymiana akusów z mojej ładowarki, <laughs> prowizorycznej oczywiście. Więc Demask Nairobi oczywiście też bardzo polecam, bardzo dobry smaczek. Kurde, już miałem nadzieję, że tutaj trochę mnie skręci, ale nie. Bardzo fajny, kwaśny aromat. I nie pozostawia takiego słodzika czy coś na języku i na podniebieniu. Po prostu kwaśny, pozostawia posmak w ustach, więc nie jest nijaki, nie wapujecie pary z czajnika. Ładna butelka, dobry smak, wszystko zajebiście pasuje. Oddaję do serialu, bo serial jest zajebisty. Znaczy ja tak bynajmniej uważam, każdy ma inną opinię. To tak też ta pozycja jest świetna. No i ostatnia pozycja dzisiaj, czyli Demask Stockholm. O, macie ładny kartonik Demask Stockholm. Taki turkusowy kolorek, niczym ściany wychodków w toaletach u dziadka na ogródku. Odkręcamy butelę. O, tutaj zapach jest bardziej wyczuwalny. Ananas, marakuja, kiwi i liczi. Czyli też taki egzotyczny bardziej smak. Dajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kropelek, tak jak przez cały odcinek. Więc bierzemy bucha, test chmurki, test smaku. Nie smakuje jak wychodek dziadka. Nie żebym próbował. W żadnym wypadku, to nie tak jak myślisz. Też tutaj taki gruby miks, ponieważ macie ananas, marakuję, macie kiwi, macie liczi. Ale to wszystko komponuje się zajebiście. Też bym powiedział, że to jest pewnego typu rodzaj takiej mieszanki jako smak tropikalnych owoców. Bardziej orzeźwiający niż ten wcześniejszy, ale również bardzo, bardzo słodki. Kolejna pozycja bardzo słodka, <laughs> więc widać, że znacie mnie tutaj, wybieraliście chyba pod to, żeby wszystko było strasznie słodkie, więc to też poza tym kwaśnym, który był przed chwilą, też jest bardzo słodka pozycja tutaj, to nie jest kwaśne, tam mieliście fajny kwasek, tutaj fajnie demaski rzeczywiście proponują wam jakieś aromaty i wywiązują się z tej obietnicy.
Poprzedni był kwaśny, ten jest słodki, czuć marakuję, kiwi, liczi, ananas, ale to się wszystko ze sobą tak plącze, że ciężko mi tutaj wybrać jakieś, kurde, poszczególne smaki, czy coś jest mocniejsze, czy coś słabiej wyczuwalne. Wszystko komponuje się bardzo dobrze, bardzo dobrze, więc jak szukacie jakiegoś słodkiego aromatu, raczej longfilla, to jest bardzo fajna pozycja dla ciebie. Więc przechodzimy do końca. To by było na tyle w dzisiejszej recenzji na Patronite. Jeszcze raz dziękuję bardzo z całego serca za to, że wspieracie i cieszę się, że mogę dla was tutaj zrobić taki film, na który wam obiecałem tutaj cel i że udało się go zrealizować, więc mam nadzieję, że zostaniecie w gronie tutaj. Dziękuję bardzo jeszcze raz za bycie patronem i do zobaczenia w kolejnych recenzjach na Patronite oraz na YouTubie i do pogadania na Discordzie oczywiście, więc trzymajcie się i klasyczna chmurka na koniec dla mojej tutaj widowni premium na Patronite, więc dzisiaj będzie duża chmurka. Jeszcze sobie zaleję parę kropelek, żeby tu było widać po prostu. Trzymajcie się i cześć. Do następnego. Chmurka na koniec. O, taka poprawiona jeszcze. W razie jakby coś nie pykło. Halo, fokus chyba nie pykł. Tutaj jestem. O, fokus nie pykł na koniec. Kamera odmawia posłuszeństwa. Halo. No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. I widzimy się w następnej recenzji również tutaj z aromatów, które również wy wybraliście i mam nadzieję, że będzie ciekawie też, bo z tej serii, co dzisiaj nagrałem, wszystko było bardzo, bardzo dobre. <laughs> Myślałem, że mnie nie lubicie i mnie tutaj potyracie trochę z tymi wyborami, ale naprawdę wszystko dobrze mi tutaj smakowało, więc jak chcieliście mnie zabić, to tu wam się nie udało. No ale może w następnej recenzji zginę, bo tam był coś typu spoiler, szampan, chociaż wy wiecie, co będzie, więc no wiecie, co będzie, no to szampan to tak mnie trochę przeraża. No ale nic, lecimy z koksem, nie?